Stiamo attenti perché nel mondo di oggi c'è tanto occulto,
Bądźmy uważni, bo w dzisiejszym świecie jest bardzo dużo okultyzmu,
tanti New Age,
bardzo dużo New Age,
fattucchieri,
bardzo dużo truków takich.
persone che dicono hanno dei poteri straordinari.
Osób, które mówią, że mają wyjątkowe moce.
Esiste il potere dello Spirito che guarisce.
Istnieje moc ducha, który uzdrawia.
Stiamo attenti perché persone che soffrono nella disperazione della sofferenza vanno dovunque per essere guariti.
Bądźmy uważni, bo osoby, które cierpią w tej desperacji cierpienia, idą gdziekolwiek, by być uzdrowionymi.
Ma stiamo attenti dove andiamo,
Bądźmy uważni, gdzie idziemy, do kogo się zwracamy.
a chi ci rivolgiamo. Questa mano che Gesù mette su questo lebbroso
Ta dłoń, którą Jezus kładzie na trędowatego,
può venirci in vari modi.
może przyjść do nas w różny sposób.
Uno di questi modi è la medicina.
Jednym z tych sposobów to są lekarstwa.
Ci sono dei medici qui?
Czy są tutaj jacyś lekarze?
O infermieri?
Lekarze? Ręka do góry.
C'è qualcuno dal campo medico qui? Sì, c'è una persona lì, c'è qualcun altro, sì, c'è un'altra lì.
Eli, czy ona signora? Tam sì, są lekarze.
Per i nostri medici, ma per tutti, se non avete mai letto, leggete il libro di Siradice, capitolo 38.
Dla lekarzy i dla wszystkich przeczytajcie Syracha 38 rozdział.
Abbiamo 14 versi dove Dio loda il medico
Mamy 14 wierszy, gdzie Bóg wychwala lekarza.
e ti dice che la medicina è un dono di Dio,
I mówi, że lekarstwa to jest dar Boży,
che il medico è un dono di Dio e ci sono dei momenti quando Dio ci dà la guarigione tramite il medico e la medicina.
że lekarz to jest dar Boży. I są chwile, są momenty, gdzie Bóg daje nam uzdrowienie poprzez lekarzy i poprzez lekarstwa.
La prima volta che andate ai medici, date questa citazione biblica a loro.
Jak pierwszy raz pójdziecie do lekarza, dajcie im ten fragment z Biblii, nawet jeżeli nie będą wierzyć.
Anche se non credono, è per loro. E ringraziateli che sono strumento nelle mani di Dio.
I podziękujcie im, że są narzędziem
E pregate per i vostri medici.
w rękach Boga i módlcie się za waszych lekarzy.
La Bibbia dice che il medico, prima che ci dà la medicina, deve anche lui pregare a Dio.
Biblia mówi nam, że lekarz zanim da nam lekarstwo, to ma też modlić się.
Andate a leggere questo testo.
Przeczytajcie ten tekst.
Enfatizzo questo perché ho incontrato delle persone
Kładę na to akcent, bo spotkałem osoby,
che insegnano insegnamenti sbagliati
którzy nauczają czegoś błędnego,
e dicono che se credi non c'è bisogno di prendere medicina.
którzy mówią, że jeżeli wierzysz, nie musisz brać leków.
Questo contro la parola di Dio, che non dice così, anzi al contrario.
To jest przeciwne Słowu Bożemu, który nie mówi tego, mówi wręcz coś przeciwnego.
La medicina è un dono di Dio.
Lekarstwo to jest dar Boży.
Stiamo attenti perché ci sono anche in ambienti non cattolici, forse in altre chiese cristiani, che insegnano queste cose e potete ascoltarli su internet, YouTube, eccetera.
Bądźmy uważni, bo są nauczania w innych kościołach chrześcijańskich, z którymi możecie się spotkać, które w ten sposób przekazują.
Ho incontrato delle persone che hanno rifiutato la medicina credendo che Gesù li guarisce miracolosamente e poi sono morti.
Spotkałem osoby, które odmówiły przyjmowania lekarstw, wierząc, że Pan Jezus dokona cudu i zmarły.
Questi sono atteggiamenti molto pericolosi che non glorificano Dio. Stiamo attenti.
To są postawy bardzo niebezpieczne, które nie są Boże. Bądźmy uważni.